Patryk Białas, dzień dobry. Gościem dzisiejszego podcastu Śląska Opinia o Klimacie jest Michał Hetmański, Fundacja Instrat. Dzień dobry, cześć.
Cześć Patryk, witam wszystkich na słuchawkach, na głośnikach i w samochodach, gdzie nas nie słuchacie.
Transformacja energetyczno-klimatyczna w Polsce potrzebuje wspólnego mózgu, który poprowadzi ją we właściwym kierunku. Tak można interpretować najnowszą propozycję Fundacji Instrat, która rekomenduje utworzenie nowego rządowego think tanku. Michał, co to za propozycja?
Propozycja nie jest nasza, nie tylko jest nasza autorska, jest to postulat ekspertów Koalicji Obywatelskiej. Pozdrawiam z tego miejsca Grzegorza Anikimowskiego, który również zapowiedział coś takiego kilka tygodni temu w wywiadzie dla Dziennika Gazety Prawnej. Postanowiliśmy na bazie tego ogłoszenia pociągnąć wątek i opublikować to, jak my widzimy funkcjonowanie takiej instytucji. Nasz postulat i rekomendacja wpisuje się też w większą globalną dyskusję na temat tego, że transformacja energetyczna staje się na tyle ważnym procesem, że dotychczasowe schematy działania oraz zaplecze instytucjonalne, analityczne do realizacji, do planowania tej transformacji z punktu widzenia instytucji państwowych jest po prostu już za małe. Jak spojrzymy sobie w historię tego, ile instytucji państwowych jest zaangażowanych dookoła ministerstw we wspieranie tego procesu, to zidentyfikujemy prawdopodobnie około kilkunastu ośrodków, które często robią podobne, bardzo często nieskoordynowane analizy, badania, nie współpracują ze sobą w wystarczający sposób i działają w ramach silosowości danych resortów. Naszym zdaniem trzeba to zmienić, skoordynować, zharmonizować ten proces i zapewnić, że decydenci na poziomie rządowym będą z tych wyników pracy dynamicznie korzystać.
Zgadzam się co do kierunku, nie mam co do tego wątpliwości, natomiast pojawia się u mnie w głowie od razu pytanie, dlaczego trzeba powołać nową instytucję?
Rekomendujemy scentralizowanie tego w ramach jednej instytucji podlegającej pod prezesa Rady Ministrów obok funkcjonujących resortów, bo widzimy, że wiele do tej pory chaotycznie planowanych i realizowanych działań pod danymi resortami nie przekładało się jednak na działania. O ile na przykład jeden minister, wiceminister mógł słuchać przysłowiowo swojego instytutu badawczego, to nie musiał już tego drugiego i ten przepływ informacji oraz oddziaływanie było bardzo niskie ze względu na brak tego umocowania jednak na poziomie politycznym. Ta transformacja oraz cały proces legislacyjny jest polityczny, nie ma co tutaj owijać w bawełnę. Ważne, żeby taki podmiot osadzony w procesie legislacyjnym, analitycznym, strategicznym był uwzględniany od samego początku. To jest też dobra praktyka z krajów, które sobie transformację energetyczną postawiły za priorytet. Jak spojrzymy na Niemcy, na Danię, ale również na poziomie międzynarodowym, w ramach struktur Unii Europejskiej działa Europejska Agencja Środowiska. Ostatnio również think tank Bruegel postuluje powołanie jej odpowiednika dotyczącego działań energetycznych. Na poziomie globalnym działa przy OECD Międzynarodowa Agencja Energetyczna, albo działa obok też również Międzynarodowa Agencja Odnawialnych Źródeł Energii. To jest taki podmiot niedecyzyjny. To on nie podejmuje politycznych decyzji, ale wspiera cały ten proces, zasilając danymi, badaniami, analizami wszelkie wymagane procesy od legislacji po monitoring, wdrażanie istniejących programów, koryguje te założenia i zbiera tych wszystkich interesariuszy, zapewniając również ich poparcie dla transformacji energetycznej. Naszym zdaniem potrzeba takiego podmiotu również w Polsce.
No dobra, ale opozycja demokratyczna w stosunku do tego rządu, który najprawdopodobniej odejdzie, szła do wyborów pod hasłem odchudzenia administracji i doskonale o tym wiesz, że w Polsce działa coś takiego jak Agencja Rynku Energii czy Agencja Rozwoju Przemysłu z oddziałem w Katowicach. Czy naprawdę i dlaczego naprawdę potrzebujemy tej nowej agencji do spraw transformacji energetycznej?
My rekomendujemy jednoznacznie skoordynowanie takich działań oraz ich konsolidację, co wpisywałoby się niejako w ten postulat, ale nie jest to moim kluczowym tutaj założeniem do opracowania analizy. Również wpisywałoby się w ten postulat odchudzenia administracji poprzez centralizację tych podmiotów. Ale jedno trzeba sobie postawić jasno. Specjaliści pracujący w ramach służby cywilnej w instytucjach rządowych oraz na podmiotach im podległym od lat pracują na nierynkowych stawkach, na dużo niższych od tych, które można osiągnąć w sektorze prywatnym. I to jest bardzo duża pozorna oszczędność dla budżetu państwa. Płacić mało ludziom, nie podnosić im wynagrodzeń, nie aktualizować listy zadań. A jakie są tego koszty? Ile w zeszłym roku wydaliśmy na subsydiowany import węgla, bo nawet nie wiedzieliśmy, ile go będziemy potrzebować, bo nie dało się też dobrze oszacować, ile spółki wydobywcze krajowe, polskie kopalnie mają go wydobyć. Czy nie wydaliśmy przypadkiem za dużo? Ja wiem, że takie analizy ex post są, mówi się, wygodne, ponieważ każdy po fakcie jest mądry, Ale dałoby się tę decyzję lepiej przeprowadzić oraz uspójnić informacje na temat tego, ile i po jakiej cenie moglibyśmy zakupić i oszczędzić tym samym, spokojnie oceniam, kilka procent PKB, lepiej koordynując takie procesy nie tylko na poziomie tutaj strategicznym, negocjacyjnym, ale również analitycznym, żeby ocenić skalę tego problemu. Więc utworzenie takiej agencji i na bazie skonsolidowanych już wydatków na takie zadania będzie oszczędnością w stosunku do skali wydatkowania środków, gdzie mówimy tutaj o ponad bilionie złotych w perspektywie najbliższych dwóch dekad, więc koszt powołania takiej instytucji będzie stanowił na pewno bardzo nikły procent w stosunku do charakteru wydatków tutaj w tym procesie.
To teraz pojawia się pytanie, czym powinna zajmować się taka agencja do spraw transformacji energetycznej?
Rekomendujemy tutaj zakres mniej więcej czterech kluczowych zadań, maksymalnie do pięciu. Przede wszystkim danych, żeby prowadzić statystykę publiczną w ramach już wykonywanych obowiązków przez agencje współpracujące z GUS-em. Sami je wymieniłeś, czyli ARE oraz ARP Katowice. Powinna również modelować rynek energii oraz gospodarkę, całą gospodarkę energetyczną państwa po to, żeby tworzyć takie scenariusze miksu energetycznego oraz ścieżki redukcji emisji gazów cieplarnianych na cele unijnych strategii klimatycznych. To była do tej pory kompetencja bardzo niedoszacowana, wykonywała je jedna tylko do tej pory jednostka w ramach administracji, Centrum Analiz Klimatyczno-Energetycznych, które serdecznie tutaj pozdrawiam i chciałbym docenić tę pracę. Powinny również wspierać instytucje rządowe w procesie legislacyjnym i być silnie osadzona w nim. Powinny również zapewniać wkład merytoryczny lub pisać ewentualnie na zlecenie ministerstw również strategii rządowe wychodzące poza kompetencje pojedynczego resortu działu administracji rządowej. A co ostatnie, piąte zadanie, powinny również dużo uprawiać takich działań komunikacyjnych, edukacyjnych, partnerstw po to, żeby zapewnić dobry przepływ informacji. Często mówi się, że zacytuję tutaj kolegę z wieloletnim doświadczeniem ze służby cywilnej, ale go zanonimizuję, mówił, że administracja rządowa jest tak mądra, jak ludzie, którzy są dookoła niej. Bardzo ważne, żeby taka agencja pełniła również swego rodzaju rolę komunikacyjną i przekazującą dane nie tylko do jednego resortu, ale pomiędzy nimi, po to, żeby przedstawiciele tych urzędów dobrze wiedzieli, co się dzieje i mieli w jednym miejscu te dane, wiedzę zorganizowaną.
To jakie pułapki i ryzyka mogą zaistnieć przed taką Polską Agencją Transformacji Energetyczno-Klimatycznej?
Sam już jedno wymieniłeś. Po co nam nowa agencja? Przez wiele lat słyszeliśmy, że poprzedni rząd ustępujący wytworzył za dużo agencji czy funduszy. Nie wszystkie z nich należy spisać na straty. Po prostu zakres działalności państwa, sektora publicznego rośnie, ponieważ rosną też oczekiwania obywateli i przedsiębiorców względem roli państwa w tym procesie. Więc to jest jeden z problemów braku zaufania w ogóle do działania tej instytucji, do jej misji. Ale żeby jednak to ryzyko zmitygować, sugerujemy rozwiązania w postaci uczynienia z takiej agencji takiego dobra publicznego. Tak jak wszyscy korzystamy z danych GUS-u, mimo że się często nie musimy zgadzać co do tego, co z nich wynika. Taka agencja również powinna być takim ciałem, taką instytucją zaufania publicznego i w jej radzie na przykład w takim modelu instytucjonalnym mogliby być również interesariusze nie tylko kibicujący za transformacją energetyczną, ale za również jej się sprzeciwiający, na przykład przedstawiciele związków górniczych. Kolejne ryzyko, jak zapewnić dobre płace w sektorze publicznym. Wskazujemy tutaj prawdopodobnie wyjęcie tej instytucji spoza rygoru służby cywilnej po to, żeby zapewnić te rynkowe wynagrodzenia. Przysłużyłoby się temu rozwiązaniu, ale również rodzi pewne ryzyka związane z wewnątrzrządowym obiegiem informacji. Idziemy dalej. Jest wpływ grup interesu. I dlatego też rekomendujemy powołanie agencji, kiedy nie ma dobrych danych, kiedy administracja jest rozgrywana przez brak wiedzy, znajomości pewnych zjawisk rynkowych, bardzo łatwo wywrzeć na sektorze publicznym wpływ i wylobować pewne korzystne rozwiązania. To tyczy się nie tylko interesów, często się mówiło spółek Skarbu Państwa czy branży paliw kopalnych, ale również nawet od odnawialnych źródeł energii czy energii atomowej. Państwo powinno przeciwstawiać się takiemu wpływowi grup interesu, nie tylko za pomocą jakichś narzędzi politycznych, ale dzięki również transparentnemu prowadzeniu procesu legislacyjnemu oraz konsultacji strategii rządowych. Działanie takiej agencji mogłoby również zapobiec tworzeniu się takich sytuacji nadmiernego wywierania wpływu grup interesu.
Bardzo dziękuję za tę dzisiejszą rozmowę. Moim i Państwa gościem był Michał Hetmański, Fundacja Instrat. Dzięki serdeczne za rozmowę.
Dzięki bardzo, Patryk.
To był podcast zrealizowany przez Stian Media.